Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Atlas Polski. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać mapę, na której będziemy nagrywali kilka, a najprawdopodobniej kilkanaście najbliższych odcinków. Mapa nazywa się Dzika Mapa, autorem tej mapy jest pan Jankus. Daniel jest również youtuberem, dlatego też w opisie pod tym odcinkiem znajdziecie link do jego kanału na YouTubie. Dodatkowo trzeba jeszcze Was poinformować o fakcie, że mapa nie została jeszcze wydana na ModHubie, tak więc w opisie pod tym odcinkiem znajdziecie też oficjalny link do tej mapy i autor zapewne, jak i również ja, bardzo prosimy, aby właśnie tą mapę pobierać z tego linku. Mapa już jest po pierwszym update'cie, no i planowanych jest jeszcze kilka takich update'ów. Tak więc lecimy sobie, nie będę tutaj oprowadzał was po całej mapie, ale powiem wam, dlaczego wybrałem sobie tą mapę. Otóż Dzika Mapa, jak widzicie, bardzo, ale to bardzo ładnie prezentuje się zimą, ponieważ w mojej ocenie spośród wszystkich map polskich, na których dotychczas grałem, ta mapa w najlepszy sposób i to nie chodzi nawet o to, że tam troszeczkę lepiej, ale o wiele, wiele, wiele lepiej wykorzystuje sezony, czyli modyfikacje sezony niż inne mapy. Zobaczcie sobie tutaj, jak ładnie to wygląda. Zwykła sosna, a jednak w takiej zimowej szacie jest to właśnie efekt sezonowy, który tutaj został wprowadzony przez autora. To wymagało też oczywiście odpowiednio dużej ilości pracy tutaj spędzonej nad tą mapą, tak więc prace nad tą mapą trwały bardzo, ale to bardzo długo, bo chyba około roku, tak więc dosyć długo, ale rzeczywiście efekt jest bardzo ładny, tak więc zmieniają się, roślinność zmienia się w miarę zmiany pór roku i jest to bardzo ładnie widoczne. Mamy tutaj lód, również leży lód na jeziorach, czy też na stawkach, czy tam na jakichś rzeczkach. Oczywiście śnieg na dachach, proszę, tam widać budynki w oddali, śnieg leży również na dachach i tak dalej. Trawa oszroniona, naprawdę rzeczywiście to robi bardzo fajną atmosferę, dlatego też na tej mapie, na tej serii znowu będziemy grali na sezonach, bo rzeczywiście ta mapa wykorzystuje sezony no bardzo, ale to bardzo dobrze. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie grałem jeszcze w Polsce, na żadnej takiej polskiej mapie do 19.
która w tak dobry sposób wykorzystywałaby możliwości, jakie daje modyfikacja sezon. Dodatkowo teren jest tutaj niesamowicie urozmaicony, praktycznie nie ma płaskich pól. Powiem Wam tak jeden szczegół, że modyfikacja, która się nazywa Rea Dynamic Dirt, naliczyła na tej mapie aż 311 spotów, których, znaczy miejsc, w których mogą się tworzyć kałuże. To oznacza, że ta mapa jest niesamowicie zróżnicowana. Praktycznie nie ma pola, na którym jest płasko. Z wyjątkiem jednego miejsca, o którym być może podczas odcinków Wam powiem, bo być może właśnie na tym miejscu zbudujemy sobie własne gospodarstwo, ponieważ autor przewidział takie miejsce. Miejsce to znajduje się, jest to dokładnie ten farmland. O, to jest dokładnie to miejsce, w którym można sobie po wcześniejszym wykarczowaniu, tam są takie małe drzewka i tak dalej, teren jest wyrównany, właśnie gotowy pod małą waszą gospodarkę, ponieważ mapa jest co prawda jest duża, ale na tej mapie nie ma małych gospodarstw tak naprawdę. Można powiedzieć, że są średnie, duże i bardzo duże gospodarstwo. Dlatego, jeżeli chcecie sobie postawić własne malutkie gospodarstwo, nie ma sprawy, możecie sobie postawić je właśnie tutaj na tym miejscu. Tutaj w okolicy znajdziecie mnóstwo bardzo małych pól w przystępnych cenach 33 tysiące, 19, 24 tysiące. Troszeczkę więcej szczegółów na temat mapy. Mapa, jak widzicie, duża, zróżnicowana, dosyć duże kompleksy leśne. Nie jest to tak, jak najczęściej bywa na polskich mapach, że są to drogi, pola, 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 drogi, pola, pola, pola. Nie, nie. Tutaj najczęściej są właśnie takie zadrzewienia śródpolne, zobaczcie, takie małe kompleksy tutaj, jakieś jeziorka. Tak więc to mówi o tym, że mapa jest niesamowicie zróżnicowana i rzeczywiście tak jest. I jest bardzo zróżnicowany krajobraz. Bardzo ładnie to wygląda. Na mapie znajdziemy aż 229 pól i łąk na 255 farmlandach, ponieważ jak widzicie, niektóre farmlandy to nie są pola, chociażby tutaj ten teren. Podejrzewam, że niektóre, o, na przykład lasy, proszę bardzo, można sobie oddzielnie kupować, duże laski, mniejsze, tak więc tych farmlandów jest więcej niż pól. Tutaj jest taka sytuacja, że ten farmland na starcie dostajecie sobie gospodarstwo i to pole jest połączone z tym, z racji tego, że jest to łąka, tak? Jest to łąka, a tutaj na tym gospodarstwie, na którym startujecie, są krowy, znajdują się krowy i kury. Za chwilę tam też pójdziemy, ale sobie później zmienimy trochę szatę i już będzie lato, będzie inaczej troszeczkę wyglądało. Jeszcze tutaj opowiem, co się znajduje na tej mapie. Tak więc są trzy gospodarstwa. Tu jest, z tego co mi się wydaje, najmniejsze gospodarstwo. Z drugiej strony jest gospodarstwo ze świniami. Bardzo nowoczesne gospodarstwo, duże gospodarstwo. Tylko i wyłącznie świnie, ale chlewnia jest bardzo duża, gospodarstwo jest bardzo nowoczesne. I dodatkowo mamy jeszcze jedno gospodarstwo tutaj, też wyspecjalizowane, też potężne, duże, ładne, nowoczesne gospodarstwo, gdzie są tylko i wyłącznie krowy, czyli krowy, tutaj są świnie, na tym jest, czekajcie, tutaj są krowy i kury, ale też jest możliwość, poczekajcie, nie widzę. W każdym razie możliwość jest karmienia na przykład krów lucerną. Dlaczego? Ponieważ ta mapa posiada trzy dodatkowe uprawy i są to właśnie, jest to lucerna, pszenżyto i żyto. Tak więc fajne są te takie nasze uprawy, nie jakieś takie dziwne uprawy, których w Polsce za bardzo nie uprawia się. Dodatkowo lucerna może być siano z lucerny i cała lucerna, jak i siano z lucerny jest też wdrożone w system karmienia, tak więc będziemy mogli karmić za pomocą lucerny. Jak widzicie, jest dosyć, może nie aż tak dużo tych punktów skupu, ale są w miarę zróżnicowane. Tutaj ewentualnie można by troszeczkę więcej tych punktów zrobić. Przynajmniej są takie indywidualizowane, jak na przykład mleczarnia, to jak wiadomo, że tam będziemy mogli sprzedawać mleko, tak? Więc to jest też fajna rzecz. Co jeszcze? Jest BGA, na którym możemy sobie sprzedawać i tam za chwilę pójdziemy, na którym możemy sobie sprzedawać praktycznie wszystko, ponieważ tam można wrzucić kiszonkę, obornik, trawę, siano, buraki, ziemniaki, słomę, lucernę i gnojowice i jeszcze siano z lucerny, tak więc dosyć dużo rzeczy można tam opchnąć przez te BGA. Jak widzicie, dosyć duże BGA, elegancko to wygląda. I tak jak wcześniej wspomniałem, nie wiem, czy tutaj będzie widać, chyba nie pokazane, nie wiem, czy ja załadowałem sobie modyfikację na gnojowice, bo nie widzę przewodów, żeby wystawały, ale najprawdopodobniej tak jest. Chociaż nie do końca jestem pewien. Podejrzewam, że tu jest standardowe przyłącze, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Ale nie włączyłem sobie modyfikacji na gnojowice, tak więc nie jestem do końca pewien. Tak to wygląda. Dobra, za chwilę się przełączamy i będziemy... O, proszę bardzo, fajnie wszystko jest opisane, co tutaj jest przyjmowane na tej mapie, tak więc dosyć ciekawie to wygląda, co nie? Za chwilę spotykamy się już w takiej innej troszeczkę scenerii, takiej letniej scenerii i przejdziemy się po gospodarstwach. Zobaczymy, jak te gospodarstwa wyglądają, bo rzeczywiście zimową porą tutaj będzie naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie, taka ciężka zima, tyle śniegu, że aż się drzewko przechyliło. <laughs> Ciekawe. Zmieniłem porę roku, żeby pokazać wam, jak ta mapa wygląda jesienią. Zobaczcie, jak ładnie jest zróżnicowany teren. Może tego zimą tak do końca nie widać, ponieważ wszędzie jest biało i tak dalej. Ale jesienią rzeczywiście musicie zauważyć to, że bardzo, ale to bardzo zróżnicowany jest teren. Praktycznie nie ma takich miejsc, gdzie by było troszeczkę płasko. Jeżeli już, to tylko na niewielkim obszarze. Dodatkowo wszędzie są drzewka i nie w takich większych skupiskach, jak chociażby tam, ale tutaj pojedyncze drzewko. Ładne są tekstury też kukurydzy chociażby. Jeszcze nie wspomniałem o tym, że jest multi-terrain, tak więc jeżeli wykonujecie jakieś prace na polach, to po prostu efekty na tych prac wykonywanych na polach po prostu ładniej wyglądają. Proszę bardzo, tak się prezentuje lucerna. Celowo tutaj pokazuję wam jeszcze te dodatkowe uprawy, czyli lucerna tutaj. Jak wcześniej mówiłem, z lucerny możecie zrobić siano i możecie karmić tą lucerną bodajże konie, z tego co pamiętam, i krowy, ale nie jestem do końca pewien. To już sobie ogarniemy później. Tutaj jest też dodatkowa uprawa, tutaj jest żyto, proszę bardzo, na tym polu, a na tamtym kawałku powinno być pszenżyto, tak więc elegancko wszystkie te zboża dodatkowe, które powinny być na polskiej mapie, są tutaj na tej mapie, tak więc świetnie to wygląda. Proszę bardzo, pszenżyto, żyto, no i tam w oddali lucerna. Podchodzimy do gospodarstwa, który się znajduje na mapie właśnie tutaj. To jest te startowe gospodarstwo. O, proszę bardzo, jak gdyby. Czyli jesteśmy na polu numer 142. Tutaj mamy gospodarstwo, no i jeszcze łąka tam 211. Jest to chyba najmniejsze gospodarstwo na tej mapie, ale mówiąc o tym, że jest to najmniejsze, one nie jest wcale aż takie małe, to o czym wcześniej mówiłem, że tutaj na tej mapie raczej będziecie pograć mogli na... Raczej są już umiejscowione, może tak bym powiedział. Są umiejscowione troszeczkę większe gospodarstwa. Jak zobaczycie, tutaj ładnie to wszystko wygląda. Tutaj mamy oborę, jest pastwisko dla krów.
Z tej tam można sobie poić te krowy. Nie będziemy wchodzili po budynkach, bo to nie jest w sumie najistotniejsze w tym momencie na serii. Jeszcze nie zdecydowałem, na którym gospodarstwie będę grał. Najprawdopodobniej na gospodarstwie ze świniami, ale to jeszcze sobie pomyślimy, poczekamy. Tutaj są chyba dwa oddzielne silosy, tak mi się wydaje. Powinny być dwa oddzielne, jeżeli tak, to jest fajnie pomyślane. Jeżeli nie, no to w sumie też nie jest aż taka tragedia. Oczywiście wiadomo, jeżeli mapa jest przystosowana na silosy i są jakieś krowy, to lepiej, żeby były dwa mniejsze silosy niż jeden większy. Tu jest dodatkowo fajnie zrobiony ten teren, w którym to właśnie możemy powiększyć nasze gospodarstwo. Wystarczy po prostu wyciąć te małe drzewka i jest tutaj dodatkowe miejsce, w którym możemy poszerzyć nasze gospodarstwo. Bardzo fajnie to jest pomyślane i to właśnie w taki sposób powinno być organizowane, że jednocześnie pełni taką rolę, że jest, jeżeli nie chcecie powiększać waszego gospodarstwa, uznaliście, <clears throat> że ta liczba budynków jest tutaj na tym gospodarstwie wystarczająca, zostawiacie, ładnie macie wyglądające tutaj z tyłu za oborą, znaczy w sumie to jest stodoła tutaj, tak? Za tą stodołą fajnie to wszystko wygląda, tutaj są drzewka, nie ma jakiegoś pustego placu, ale wszystko jest ładnie ogrodzone, tak więc jeżeli macie jakieś plany dotyczące rozbudowy tego gospodarstwa, wystarczy wykarczować ten teren, przygotować go troszeczkę i elegancko jest miejsce na to, żeby tutaj poszerzyć własną działalność, tak więc tak to wygląda. Za chwilę będziemy lecieli do następnego gospodarstwa. Tak jak mówiłem, nie chciałbym tutaj chodzić po tych wszystkich budynkach i tak dalej. Chciałbym tylko powiedzieć, że to gospodarstwo chyba jest najmniejszym tutaj. O, tu jest kurnik. Tak, tu jest kurnik, ponieważ na tym gospodarstwie są kury i krowy tutaj w tej oborze. Płyta obornikowa. Ładnie to wyglądane ze smakiem. Te drzewa są naprawdę fajnie przemyślane, postawione. Nie ma tutaj zbyt dużo przypadkowości, jak to często bywa na mapach. Jest to dosyć fajnie przemyślane i każde trzy drzewko chyba, mi się wydaje, że ten autor troszeczkę tutaj siedział i myślał, gdzie by je postawić. Dobra, lecimy sobie na następne gospodarstwo i najprawdopodobniej pokażę wam drugie gospodarstwo. Tutaj to gospodarstwo. Jest to gospodarstwo z krowami. Tutaj są krowy, ale jest to bardzo już nowoczesne gospodarstwo. Światło się tam świeci? No świeci się. Jak widzicie, wygląda to gospodarstwo naprawdę niesamowicie. Jest bardzo, ale to bardzo nowoczesne. Ładnie to wszystko tutaj wygląda. No tutaj naprawdę na dużych maszynkach. Tutaj to jest chyba też efekt sezonowy. Kukurydza chyba wyrosła mi tutaj, nie wiem dlaczego. <laughs> Ale jest. Dobra, tylko uschnięta taka troszeczkę.
Bardzo ładnie te drzewka, tak jak mówiłem, ze smakiem to jest włożone tutaj, żeby po prostu było też, jeżeli jest mapa robiona pod sezony, to odpowiednie nasada odpowiednich drzew powoduje, że jest ta atmosfera. Zobaczcie, jakie ładne widoki na pola. Tutaj nawet nie wiadomo za bardzo, gdzie są drogi, widać ładnie wiatraki duże pracują. Ładnie to wygląda, naprawdę. Te widoczki są tutaj fajne. Jedynym minusem to chyba ta płyta na ten silos na kiszonkę. Ona jest trochę po prostu za duża moim zdaniem, ale to po prostu już tak jest na tej mapie. Tutaj zobaczcie, jakie ładne widoczki. No i gospodarstwo. Gospodarstwo też ma taką też cechę, że ładnie tu jest jak gdyby zorganizowane. Jest ogrodzone takim płotem betonowym, ale jak widzicie, tutaj są też zadrzewienia. Można je usunąć, a jeżeli nie, to zobaczcie, jak ładnie wygląda na tym gospodarstwie, zwłaszcza jesienią. Tutaj bardzo duża wiata, tak więc na pewno nawet duża sieczkarnia spokojnie tutaj wejdzie, ponieważ właśnie mi się wydaje, że to gospodarstwo jest duże, duże gospodarstwo. Właśnie jeżeli chodzi o krowy, tak, bardzo duże dużo miejsca, wystarczająca ilość miejsca tego, żeby umieścić wasze tam ciągniki, a jeżeli komuś brakuje miejsca, to jeszcze z tyłu można sobie spokojnie tam poszerzyć i postawić jakieś wiaty albo inne budynki, chociaż jakieś garaże. Tutaj wybieg dla krów i widok z tego gospodarstwa. Bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze później na samym końcu wam pokażę, jak wyglądają polne drogi. Niektóre mi się nie podobają osobiście i to powiedziałem autorowi, bo miałem tą przyjemność, że sobie przechodziłem, chodziłem tutaj po tej mapie i dosyć dużo krytykowałem, ale z jednej strony trzeba przyznać, że mapa też, trzeba przyznać, że było bardzo dużo, bardzo dużo pracy i bardzo, bardzo mi się podoba ta mapa. Idziemy do następnego gospodarstwa, na którym najprawdopodobniej będziemy grać, ponieważ jest to duże gospodarstwo, bardzo duże też, następne bardzo duże gospodarstwo, nowoczesne i tutaj są świnie. Bardzo ładnie kostka wygląda tutaj, elegancko, co nie? Bardzo duże wiaty, zobaczcie. Jest to bardzo nowoczesne. Zobaczcie, jaka jest potężna chlewnia. Tutaj też ładnie te małe drzewka. Jest wykorzystywany ten... Ciekawe, jak te świetliki wyglądają, trzeba by to w nocy sprawdzić, ale pewnie jest elegancko też również. Zobaczcie, jakie potężne gospodarstwo, potężne biny. To jest naprawdę... Tutaj chciałbym właśnie chyba najprawdopodobniej sobie pogospodarzyć, ponieważ tutaj jest hodowla świń i z drugiej strony mógłbym też zająć się uprawą zbóż, tak? Ponieważ tu są dodatkowe zboża, tak więc bardzo fajnie by było, gdyby było właśnie taka sytuacja. Jest to bardzo duże gospodarstwo, moim zdaniem chyba największe.
No i robi niesamowite wrażenie. Tu jest właśnie jedna z takich dróg. Osobiście mi się nie podoba, ale autor mówi, że jest ok. To jest mapa autora Daniela i tak więc tak najprawdopodobniej zostanie. Zobaczymy, jak tutaj, o, ładnie jest wyprofilowane. Tu jest podjazd do gospodarstwa. Gdyby ogarnianie tego gospodarstwa jest troszeczkę wyciągnięte poza, znaczy ogarnianie świń jest wyciągnięte poza jak gdyby gospodarstwo, czyli to w sumie fajnie też wygląda. Zobaczcie, jaka duża chlewnia, taka potężna chlewnia, jest niesamowita chlewnia. Ja tutaj miałem pewną taką propozycję, być może na serii to tak właśnie zrobimy, że tu będzie troszeczkę inaczej niż jest w oryginale, ale to jeszcze zobaczymy. Autor mówił o tym, że będą tu jeszcze update'y, tak więc możemy się spodziewać innych troszeczkę rozwiązań, które na pewno urozmaicą rozgrywkę. Tak więc zobaczcie, jak wygląda chlewnia na takim dużym gospodarstwie. Jest bardzo, ale to bardzo duża chlewnia. Tak więc chyba po kolonii, gdzie graliśmy na takim bardzo małym gospodarstwie, będziemy tutaj grali na bardzo dużym gospodarstwie, bardzo duże maszyny i tak dalej. Tak więc będzie na pewno pysznie. Ładny domek tutaj. No i jak tutaj mówiłem, bardzo duże gospodarstwo, duże biny, tutaj są potężne też garaże, stodoły takie. Zobaczcie, jakie są potężne. Elegancko, to naprawdę robi wrażenie. To jest naprawdę bardzo nowoczesne gospodarstwo, proszę bardzo. Wjazdy są tutaj też, elektryczna brama. To już jest naprawdę gospodarstwo na wypasie, tak się tak wyrażę. Drogi są tam, gdzieś biegną i tutaj sobie biegnie też dróżka. Proszę bardzo, kałuża. Pyk, przejedziemy. Elegancko. Tak to wyglądają tutaj drogi. Drogi są różne tutaj na tej mapie. No i zobaczcie o tym terenie, o którym mówiłem. Jak to fajnie jest zrobiony w teren. To jest dosyć wysoko, tak więc możecie sobie popatrzeć, jak wygląda po prostu tutaj teren dookoła. Fajnie też jedziemy sobie drogą tutaj, pyk, będziemy jeździli najprawdopodobniej. No i proszę, tutaj jakie fajne widoczki. Naprawdę dużo pracy było tutaj zrobione, włożone w tą mapę, żeby uzyskać taki efekt, ponieważ to musiało być troszeczkę przemyślane, trzeba było poustawiać zrobić ten teren, poustawiać te drzewa odpowiednio i to trzeba było co jakiś czas kontrolować. Tu jest taka droga 3D jak gdyby, mi się ona osobiście nie podoba, szczerze mówiąc, ale no jest ok, powiedzmy, ale mi się nie podoba aż tak bardzo. Troszeczkę wygląda sztucznie, jeżeli chodzi o tą mapę. Nie podoba mi się, ale no dobra, jest jaka jest. Tutaj oprócz tego są ciekawe też rzeczy typu ginące kamienie na przykład. Można podchodzić do niektórych kamieni i je usuwać. Klikając myszką można je usunąć. Dobra, Rowy, rowy, elegancko, a my zbliżamy się do miejsca. Czekajcie, dobrze idę? Nie pamiętam, będę musiał sobie popatrzeć. Nie, za tym lasem. Za tym lasem pod dwoma dużymi wiatrakami jest miejsce, gdzie możecie zrobić własne gospodarstwo. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj wygląda. To, o czym mówiłem, tutaj chyba jest coś takiego. A nie. Tutaj są takie artefakty. Tak na polach czasami jest jakieś błoto położone, nie wiem, akurat nie mogę znaleźć tego, ale na niektórych polach, o tutaj zobaczcie, jak fajnie wygląda to, na przykład ta łąka, widzicie? Ładnie to wygląda, co nie? I tutaj jest właśnie coś takiego też dorzucone, że niby tutaj jest jakieś błoto, nie wiem, czy może ten kamień też można usunąć. Nie jestem, niektóre są łąki zalane, że jest taki efekt, że tam woda stoi. I oczywiście, jeżeli ktoś wrzuci sobie modyfikację Rea Dynamic Dirt, to będzie miał jeszcze takie kałuże dodatkowe powrzucane. No i to jest właśnie to miejsce, o którym wcześniej mówiłem. Jak widzicie, jest to kawałek taki bardzo płaski. W tym miejscu można zrobić własne gospodarstwo. Na ModHubie znajdziecie mnóstwo modów, które pozwolą wam stworzyć tutaj, w tym miejscu, swoje własne gospodarstwo. I będzie to na pewno fajnie wyglądało. Być może będzie taka sytuacja, że ja tutaj właśnie na pierwszym odcinku, albo może nie aż na pierwszym, ale na jakimś odcinku zrobię wam takie małe gospodarstwo. Takie bardzo małe gospodarstwo, takie, jeżeli ktoś lubi grać na małych polach i na małych gospodarstwach, to stworzę tutaj i udostępnię save i będą to tylko i wyłącznie modyfikacje z ModHubu, tak więc nie będzie problemu, że coś wam nie pyknie, że się tak wyrażę, jak to Anton mówi, że wam coś nie pyknie, bo powinno wam pyknąć. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Chciałem wam na sam koniec pokazać, jak wygląda zakończenie na tej mapie, ponieważ te zakończenia czasami są naprawdę, zobaczcie, jak tutaj ładnie to wygląda. Są dosyć fajne. Pyk i jest już koniec. Bardzo ładne zakończenie. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że zrozumieliście, dlaczego chcę tutaj grać na tej mapie. O kurczę, gdzieś utknąłem w drzewach, ponieważ jest to bardzo duża odmiana po kolonii. Z racji tego, że tutaj są bardzo duże gospodarstwa, moim zdaniem. Jest inny klimat, bardziej taki nowoczesny. Bardzo podoba mi się ta mapa. Jest bardzo dobrze wykorzystywany z Seasons, co mi też bardzo odpowiada. I jeszcze jest kilka dodatkowych rzeczy, o których będziemy rozmawiali sobie już na odcinkach. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę dla tej mapy, niekoniecznie dla mnie. No i zapraszam na kolejne odcinki na tej serii. Pozdrawiam, Anton.